Cześć, z tej strony Wędkarstwo Bez Spinki. Chciałem Wam dzisiaj zaprezentować koszyczki Browning Xenos, które są ciekawą alternatywą dla popularnego ostatnio Sinking Bomba i Pellet Wagglera. One wyglądają w taki sposób. I za chwileczkę będziemy próbować, jak zachowują się zarówno z obciążeniem, jak i bez obciążenia, zarówno załadowane, jak i niezaładowane, jak pływają, jak toną, jak się zachowują w wodzie. Tak prezentują się te pływające koszyczki. On, są, one są oferowane przez firmę Browning, natomiast na pewno też znajdziecie takie, tak samo wyglądające, bo bardzo podobne od innych producentów. Te tutaj są w trzech rozmiarach oferowane, taka L K, S K, L K, M K i S K powinienem powiedzieć. One wagowo wyglądają bardzo podobnie, bo mają to katalogowo dwanaście i pół grama, natomiast tak około trzynastu, dwunastu, jedenastu gram. Tak, ta bombka, którą tutaj widzicie, po pierwsze ona jest odkręcana i chyba Browning oferuje więcej takich, znaczy chyba na pewno więcej takich koszyków też takim samym systemem i zamiast bombek tutaj są takie obciążenia dystansowe, to jest na gwincie. Możemy sobie to wykręcić, może też pomysł, żeby skorzystać z samej bombki, też to też jakieś jest, jest jakieś rozwiązanie. I tak, ta sama bombka, tylko to skręcę. Ona jest pusta w środku i zawiera takie, taki tutaj mm, zawleczkę. I dzięki temu możemy tutaj wsypywać albo jakieś ołowiane kulki, jakieś obciążenie, albo po prostu nalać wody. Też widziałem, spotkałem się z... I chyba tak też będę robić, będę e, obciążać to odpowiednią ilością wody. Tu jest taki koreczek, zaciskamy i tak to, tak to wygląda, tak? Zobaczymy, jak to teraz pływa. Ok, to testy przeprowadzimy sobie w takim oto pięknym wazonie i będę wspomagać się takim peletem starym, który mam tutaj. Oczywiście te testy są takie mocno laboratoryjne, no bo w warunkach takich nad wodą jest dużo czynników, które, które może wpływać na, na to, że to będzie, że te, ten koszyk będzie się inaczej zachowywać. Natomiast tak koniec końców chcę Wam pokazać, jak to, jak to będzie wyglądać, jak się może zachowywać i, i, i oczywiście wszystkie jakieś, wszystko trzeba, wszystko to trzeba jeszcze dostosować nad samą wodą.
To tak, zaczniemy od pokazania Wam, jak ten koszyk w ogóle pływa. Bez obciążenia. Taki koszyk, bez obciążenia, wrzucamy, obraca się i tak sobie pływa. Natomiast te, to, to teraz przejdziemy sobie do tego, do sprawdzenia, jak wyglądają te koszyki, jak się będą zachowywać z obciążeniem. Zacznijmy może od tego największego. Lekko go nabiję. Wrzucam. I bez żadnego obciążenia on będzie pływać, będzie wysypywać się z niego towar. I tak się obsypuje. Wydaje mi się, że to całkiem fajnie wygląda, tak szczerze mówiąc. Powolutku, pomalutku. Coraz bardziej. Oczywiście wszystko zależy tutaj od odpowiedniego namoczenia i, i, i odpowiedniego nabicia towaru, ale wygląda to całkiem, całkiem fajnie. Praktycznie po, nie wiem, kilku, kilkunastu sekundach cały towar jest na dnie. Zobaczmy teraz, i to była L-ka, zobaczmy sobie z rozmiar mniejszym koszykiem, jak on sobie radzi. On, to obciążenie już jest mniejsze, on praktycznie w ogóle nie nurkuje na samym początku, ale też wydaje mi się, że troszeczkę wolniej ten towar się obsypuje. No zdecydowanie wolniej, więc jeżeli chcemy spowolnić, e, spowolnić e, wysypywanie się, to trzeba zmniejszyć rozmiar koszyka. I tu mamy jeszcze ten najmniejszy. Zobaczymy, jak tu to będzie wyglądać. Oczywiście wszystko też, tak jak mówię, można, trzeba regulować namoczeniem samego peletu, czy towaru, czy e, i też jego sposobem ubicia. A teraz zobaczymy, jak wygląda, jak wygląda ten najmniejszy, po jakim czasie on się cały obsypie. Następną rzeczą, którą chcę zrobić, to jest, to jest nalanie troszeczkę wody do tego, do samego koszyczka. Ciężko mi wychodzi. Tego nie widzicie, bo z tyłu kamery, ale bardzo ciężko mi wychodzi ten przy mokrych rękach ten, ten koreczek.
I tak, to co zauważyłem, to jest sprawdzałem, nalewanie wody tak poprzez składanie jej jest praktycznie niemożliwe. Jedyny sposób, jaki możemy nalać tą wodę, to jest bieżącą wodą nalewać z góry. Takim strumieniem, więc to też weźcie pod uwagę. Nie jest ono najłatwiejsze, bo oczywiście łatwiej byłoby tak wsadzić, ale tutaj nie ma wpływu, tak nie ma jak, jak to odpowietrzyć. W ten sposób też ciężko idzie. No nic, trzeba sobie jakoś radzić pewnie przelewaniem. Za chwileczkę Wam pokażę, jak to wygląda już z nalanym kosz-, z nalaną bombką. Bombka napełniona tak niecała połowa, może objętościowo to jedna trzecia. No i zobaczmy, jak to wygląda. Spada na dno. I tu jest największy koszyczek, ta Elka, tak? Czyli on też ma największą pojemność, jeżeli chodzi o towar, więc tego towaru jest więcej, więc większe obciążenie. Więc tutaj nie widzę, żeby coś się w ogóle obsypywało. On leży na dnie. Także pierwszy wniosek jest taki, że nie powinniśmy z tego korzystać, przynajmniej mi się wydaje, nie powinniśmy z tego korzystać z koszyka Elki z dociążeniem. Zobaczmy, jak to wygląda. Takie samo dociążenie przyłożę do, do tego mniejszego koszyczka. Też niecała połowa. Koszyczek spada na dno. Czy będzie jakaś, jakaś różnica w obsypywaniu się? Nie zapowiada się, żeby coś, żeby to się sprawdzało. Teraz spróbujemy ten najmniejszy z dociążeniem. Przy tego peletu powinno być teoretycznie najmniej i powinno to być bardziej zbalansowane. Nie wiem, słabo to wygląda. Na pewno przy większej głębokości to by się bardziej sprawdzało, no bo tu mamy raptem tam, nie wiem, z piętnaście centymetrów to może padać, czy dwadzieścia, a na trzech metrach pewnie by coś się obsypało po drodze. Ale spróbujmy sobie dać mniej, spróbujmy sobie dać mniej wody w takim razie. I teraz na odwrót. Spróbujmy sobie z, tak, no w jednej czwartej dosłownie to jest zapełniony ten koszyczek. Wodą jednej czwartej wysokości, więc tej objętościowo pewnie to jest jeszcze mniej. O! Tu widzicie, tu się ten pływa z taką ilością wody. To zobaczmy w takim razie, to już nie ma na co czekać. Wymienię wodę, bo tu już nic nie widać.
Okay. Świeżutka woda. I teraz sprawdźmy sobie to, to samo obciążenie, czyli tak powiedzmy jedna czwarta wysokości zapełnienia bombki, ale z tym największym koszyczkiem. Zobaczmy, może ta ilość. Po prostu trzeba dojść do takiej ilości wody, która będzie w miarę zbalansowana, bo będzie powolutku opadało. To, to jest taka rzecz, którą tutaj poszukuję. Tak, żeby ten koszyczek powolutku mimo wszystko opadał. Pod ciężarem towaru, który jest, którym jest wypełniony i tej obciążenia w postaci wody. Coś takiego. Plum. Opada na dno, więc dla niego to jest, ta jedna czwarta to jest już za dużo. Dobrze, to też nie będziemy czekać, bo to nie ma sensu. W takim razie ten pośredni. Może on się sprawdzi. Też to już jest za dużo obciążenia. Ale opada i szybko się uwalnia. Stosunkowo szybko to wypływa, tak? Także to już jest mniej więcej coś takiego, co byśmy, co byśmy gdzieś yy, poszukiwali. Ale to już widzicie sami, taką metodą prób i błędów trzeba dojść do takiej ilości. No to jest taka ilość wody. No, to już można pododawać, trochę kropli dodać, trochę, trochę zabrać. Oczywiście w zależności od tego, jak ten towar jest namoczony, jak on jest, jak on jest tak naprawdę, jaki jest ciężki, tak, czy to jest sam pellet, czy to jest method mix, jak mocno ściśniemy, bo też od tego zależy, ile w sumie wejdzie, to też jak gdyby wszystko jak gdyby ma tutaj na to wpływ. Natomiast szczerze mówiąc, do takiego łowienia latem z powierzchni wydaje mi się najciekawszym rozwiązaniem jest łowienie bez jakiegokolwiek dociążenia w postaci wody i chyba od takiego łowienia zacznę. A jeżeli nie, to trzeba będzie po prostu kombinować i dociążać powolutku, ale wiem jak gdyby, że, że z tą wodą naprawdę tutaj nie można przesadzać. I jeszcze chciałem wam pokazać jedno, jedno zastosowanie tego koszyka, mianowicie potraktować go sobie jak bombkę, slow sinking bomb, czyli bez żadnego, niezaładowany, po prostu samo obciążenie do środka i pozwolić temu koszyczkowi, który będzie zawieszony na koraliku, wolno opadać. Ja tutaj na początku wstępnie załadowałem go, nie wiem czy widzicie, yy, pięcioma śrucinami po zero przecinek dwa grama. To są zwykłe śruciny, jakie zakłada się do, do łowienia na spławik. Zobaczymy, jak to się będzie zachowywać. Będę sobie powoli je albo dokładać, albo, yy, albo wyciągać, w zależności od tego, jak ten koszyk będzie się zachowywać. To jest największy koszyk rozmiar L, więc teoretycznie on jest najcięższy. Dołóżmy sobie powiedzmy jeszcze dwa. Wciąż pływa. Dołóżmy sobie teraz trzy, czyli będziemy mieli w sumie już dziesięć śrucin po zero przecinek dwa grama, czyli w sumie będziemy mieli dwa gramy tutaj w obciążeniu. Ze względu na to, że ten otwór jest bardzo mały, nie da się tutaj za bardzo większe, o, to już jest za dużo, większe śruciny wkładać, więc takie zero przecinek dwa grama są optymalne, więc dziesięć to już jest za dużo. Sprawdźmy zatem, wyciągnijmy jedno, jak to będzie wyglądać. Opada, ale wydaje mi się, że dość szybko, że to nie jest to, co byśmy chcieli. Jeszcze raz spróbujmy. Troszeczkę za szybko wydaje mi się, więc spróbujmy sobie z ośmioma śrucinami. O! To jest oś-, to jest osiem śrucin, a spróbujmy siedem. Czyli znowu przy ośmiu tonie, przy siedmiu pływa. To spróbujmy sobie zrobić jeszcze coś innego. Spróbujmy sobie dołożyć, e, bo to jest osiem śru-, osiem śrucin to jest szesnaście gram, a siedem to jest czternaście, czyli piętnaście gram. To powinno być idealnym rozwiązaniem. Teraz będę miał piętnaście gram obciążenia. Nie, piętnaście to jednak jest już, e, jednak to już jest, e, za mało. Więc te szesnaście gram, czyli osiem, e, osiem śrucin to jest optymalne rozwiązanie. Także to by było na tyle. E, dziękuję Ci bardzo za uwagę. Jeżeli Ci podobało, zostaw proszę łapkę w górę. Zachęcam Cię również do subskrypcji, wtedy będziesz na bieżąco z moimi filmami. Tymczasem ja się żegnam i do zobaczenia nad wodą. Cześć!